Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim na tym naszym, na dzisiejszej niewielkiej imprezie, na tym naszym sadzeniu chciałbym przywitać same znakomitości. Dzisiaj tutaj panów nadleśniczych zachęcam do przejęcia jakby naszych gości, którzy niecodziennie mają do czynienia z sadzeniem lasu i tutaj do wsparcia. Bardzo poważna czynność nas teraz czeka, w związku z tym nie obędzie się bez instruktażu. Zapraszamy tutaj lokalnego leśniczego, pana Pazurę. Tego instruktażu nam udzieli, bo no ten las musi przetrwać co najmniej 100 lat, także poważnie musimy do tego wszyscy podejść i wiedzieć, w jaki sposób to zrobić.
Posadzimy tutaj trzy gatunki drzew. Posadzimy sosnę zwyczajną, klona zwyczajnego i lipę drobnolistną. Zrąb ten został wykonany zgodnie z naszymi dobrymi praktykami leśnymi. Zostały zachowane cenne elementy przyrodnicze. Mamy tutaj grupę jałowca, mamy drzewa biocenotyczne, dzikie grusze na terenie zrębu. Mamy kilka mrowisk, które zostały zabezpieczone i trwają, przetrwały zimę. No i oczywiście mamy drzewa dziuplaste, mamy martwe drewno. Także zapraszam do akcji, do sadzenia.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Lasu jeszcze w marcu z panem prezydentem zainicjowaliśmy taką akcję Łączą nas drzewa. Pan prezydent Andrzej Duda posadził pierwsze drzewa w okolicach Warszawy i chcemy kontynuować tą akcję na terenie całej Polski. Dzisiaj rozpoczynamy na terenie Dyrekcji Regionalnej Lasów Państwowych w Łodzi. Posadzimy wspólnie z osobami, które tutaj funkcjonują w życiu publicznym, posłami, senatorami, parlamentarzystami, samorządowcami, leśnikami. Posadzimy las, który jest właśnie kontynuacją tego programu. Ta akcja Łączą nas drzewa została pomyślana tak, aby zwrócić społeczeństwu uwagę, jak ważną rolę w naszym życiu pełnią lasy. Począwszy od tych funkcji społecznych, lasy to również miejsce pracy, to również i miejsce, w którym uczymy się bycia z przyrodą. To również funkcja gospodarcza, bo przecież pozyskujemy w skali kraju 40 milionów metrów sześciennych drzewa jako tego surowca, który jest niezbędny w funkcjonowaniu naszej gospodarki. To jedna z poważniejszych gałęzi, która pozwala całym branżom funkcjonować z materiału, który, podkreślam, jest materiałem ekologicznym i odnawialnym.
Sama moja obecność tutaj w środku lasu, wśród leśników wskazuje na to, że my doceniamy bardzo mocno i samą działalność Lasów Państwowych, dokonania Lasy Państwowe, które są wzorem dla całej Europy. Ale także dzisiaj, kiedy mówimy o zagrożeniach klimatycznych, myślę, że sadzenie lasów, a także cała gospodarka leśna to niezwykle ważne zagadnienia, które będą, myślę, na pierwszych stronach gazet przez dziesięciolecia jeszcze, nie tylko w dniu dzisiejszym. Dzisiaj jest to swoisty event. Spotkaliśmy się w gronie polityków, spotkaliśmy się w gronie leśników, ale jesteśmy tu właśnie po to, żeby promować sadzenie drzew, promować sadzenie lasów.
Oczywiście, że w lasach jest prowadzona gospodarka lasami, to znaczy jest czas sadzenia i czas ścinania. To tak jak w rolnictwie, jest czas siewu i czas żniw. Dzisiaj sadzimy, dzisiaj dajemy nadzieję. Jest wiele takiego hejtu w internecie mówiący o lasach, że lasy wycinają drzewa. Oczywiście, że lasy wycinają, ale w to miejsce sadzą, a nie tylko w to miejsce, ale sadzą również w innych miejscach. To znaczy, że jeżeli chodzi o teren, to lasy państwowe się rozszerzają. To jest naprawdę dobra gospodarka i to od wielu lat prowadzona gospodarka. To jako przykład w Europie, to nie tylko w Polsce, ale jako przykład w Europie dobrze prowadzonej gospodarki leśnej. Włączamy się w tą akcję po to właśnie, żeby pokazać, że to sadzenie lasów jest dla nas bardzo ważne, że sadzenie lasów jest ważne dla nas jako Polaków, dla Europy, dla świata, ale sadzenie lasów jest potrzebne dla klimatu, bo o tym bardzo często mówimy. Ja biorę udział z dumą i z taką wielką radością, że mogę dać chociaż jedną cegiełkę do tego, żeby nasze środowisko było lepsze dla nas wszystkich.